I mamy kontrolę trzeźwości. Po raz pierwszy od gdzieś około roku będę miał okazję dmuchnąć. Dobry. Dzięki, do widzenia. Mnie osobiście takie kontrole trzeźwości nie przeszkadzają. To, że te kontrole mi nie przeszkadzają, nie znaczy, że bezkrytycznie godzę się na wszystko w kwestii kontrolowania. Wszak weźmy też pod uwagę, że skoro możemy kontrolować profilaktycznie każdego na drodze, to dlaczego nie skontrolować go w domu? Ja mam na przykład troszkę niebezpiecznych narzędzi w domu, mianowicie mam parę noży. Może skontrolujemy, czy też te noże nie były używane do jakichś przestępstw. A może za chwilę będą użyte. No i tak możemy do każdego do domu wejść, któż nie ma noża w domu. Nie jestem zwolennikiem czegoś takiego jak profilaktyczna, rutynowa kontrola. Kontrolowany powinienem być, jeżeli coś zrobię, coś przeskrobę swoim zachowaniem, stałem się w jakiś sposób podejrzany, że coś może być nie tak. Wtedy jak najbardziej powinienem być przez policję zatrzymany, sprawdzony, czy jest wszystko ok, czy jestem trzeźwy, czy mam odpowiednie dokumenty, uprawnienia, czy pojazd mój jest pojazdem sprawnym technicznie. Natomiast profilaktyczne takie kontrole, no ja nie jestem tego zwolennikiem.